Generalnie to jest troszeczkę jakby wcześniejszy etap, bowiem to jest przed, przed rejestracją, przed rejestracją leków.
To jest jeszcze wcześniej.
Muszę powiedzieć, że jak zaproponowano mi przygotowanie tego wykładu, to nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo to wszystko by zahacza o kwestie prawne, które są dla mnie czarną, czarną magią.
Trzeba, trzeba było zadzwonić.
Na szczęście miałem dostęp do prawników, którzy się w jakimś tam zakresie tym też zajmują, także pozwoliło mi to wytworzyć sobie pewien pogląd na te kwestie.
I to jest idziemy specjalnie
Proszę Państwa, no, dostęp do leków przed ich rejestracją w Polsce oczywiście, jak Państwo sobie zdają sprawę, jest problematyczny. A jedną z możliwości dostępu do takich leków jest, to są badania czy program rozszerzonego dostępu, tak zwany Expanded Access Program. To jest stosowanie niezarejestrowanego jeszcze leku poza badaniem klinicznym. Stosowanie tego leku w momencie, kiedy wiemy, że jest to lek skuteczny i bezpieczny, bowiem zostało to potwierdzone w badaniu klinicznym trzeciej fazy, czyli tym badaniu, który dostarcza danych umożliwiających rejestrację leku. Te programy rozszerzonego dostępu przeznaczone są wyłącznie dla chorych z chorobą zagrażającą życiu i do chorych, którzy nie kwalifikują się do badania klinicznego z tym lekiem, jeżeli takie badanie jest aktualnie prowadzone. Badanie jest finansowane przez producenta leku. Ocena bezpieczeństwa i skuteczności leków w ramach programu rozszerzonego dostępu jest też bardzo istotną kwestią, która jest analizowana, bowiem to badanie obejmuje taką mniej wyselekcjonowaną populację. Do badań klinicznych trzeciej fazy, czy w ogóle do badań klinicznych, bardzo dobrze selekcjonuje się chorych, dobiera ich się na podstawie wielu parametrów. Tutaj to jest bardziej taka normalna, standardowa populacja. Też w tym programie rozszerzonego dostępu oceniamy bezpieczeństwo i skuteczność leku tej standardowej populacji. Kolejną rzeczą, <clears throat> która jest bardzo ważna, to oswojenie lekarzy z nowym lekiem, bowiem znacznie mniej lekarzy ma dostęp do leku w ramach badania klinicznego w porównaniu do leków, do lekarzy, którzy mogliby mieć dostęp do leku w ramach programu rozszerzonego dostępu. Każdy nowy lek z tych nowych generacji wiąże się z nowymi działaniami niepożądanymi, z którymi trzeba nauczyć się radzić, bowiem no czasami rzeczywiście te działania niepożądane nowych leków potrafią nas zaskoczyć. Problemem jest to, że firma finansująca program rozszerzonego dostępu oczywiście definiuje pewną określoną liczbę chorych, których można do tego badania włączyć i zazwyczaj jest tak, że dużo więcej chorych czeka na włączenie do tego programu, niż może się zakwalifikować. I program jest przerywany, czy kończy się rekrutację chorych w momencie, gdy lek zostaje zarejestrowany. Te programy są dostępne dla polskich chorych, ale ostatnio e, rozmawiając z pewnymi firmami na temat możliwości uruchomienia badań rozszerzonego dostępu w Polsce leków, które za kilka tygodni czy za kilka miesięcy będą zarejestrowane w Stanach Zjednoczonych, okazuje się, że firmy nie do końca są zainteresowane otwieraniem programów rozszerzonego dostępu w Polsce i argumentem jest to, że wolą więcej środków przekazywać na te kraje, gdzie ten lek za kilka, kilkanaście miesięcy będzie już dostępny, bowiem w Polsce może się okazać, że ten lek dostępny będzie za dwa trzy lata i, i nie do końca im się to po prostu opłaca, żeby w Polsce te programy rozszerzonego dostępu z nowymi lekami rozpoczynać, co jest rzeczywiście dużym problemem dla naszych chorych. I druga rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to tak zwany compassionate use. W polskiej wersji językowej Dziennika Urzędowego określone to jako indywidualne stosowanie, a to jest swoista farmakoterapia humanitarna stosowana w przypadku, gdy nie ma innej alternatywy terapeutycznej i gdy chory nie może skorzystać z terapii w ramach badania klinicznego. To jest jeden z czterech przewidzianych prawem europejskim wyjątków od konieczności uzyskania dopuszczenia do obrotu produktu leczniczego. I w prawie europejskim, w wytycznych Komitetu do Spraw Produktów Leczniczych i w rozporządzeniu numer siedemset dwadzieścia sześć z dwa tysiące czwartego roku taka instytucja Compassionate Use została zdefiniowana i zgodnie z artykułem osiemdziesiątym trzecim rozporządzenia państwa członkowskie mogą dopuścić do stosowania u ludzi produkt leczniczy w ramach farmakoterapii humanitarnej. Natomiast w prawie polskim przewidziano wyjątki od zasady obowiązkowego uzyskania pozwolenia na dopuszczenie do obrotu produktu leczniczego, ale żaden z wyjątków nie obejmuje stosowania leków na zasadzie właśnie compassionate use. To argumentuje się, że compassionate use to jest praktycznie to samo co import docelowy, więc dlaczego mamy mieć taką instytucję, jeżeli mamy instytucję importu docelowego? Ale okazuje się, że import docelowy dotyczy produktu leczniczego dopuszczonego do obrotu w jakimkolwiek innym państwie na świecie, ale nie w Polsce. I dotyczy sprowadzenia leku na potrzeby konkretnego pacjenta. Także w przypadku compassionate use mamy dostęp do leku dla grupy pacjentów, czy dla populacji chorych. Natomiast import docelowy to jest tylko konkretny chory. W praktyce, jak Państwo wiecie z ostatnich miesięcy, import docelowy był też wykorzystywany nie do końca zgodnie z przepisami do sprowadzenia leków, które nagle w Polsce okazało się, których okazało się, że ich nie ma.
Podstawowych leków.
Tak, podstawowych leków i nie dla konkretnego pacjenta, ale dla zabezpieczenia zasobów aptecznych w szpitalach. Także no, Duże wątpliwości co do w ogóle e, możliwości określenia tego jako import docelowy. E, I co jest najważniejsze, import docelowy pozwala na stosowanie wyłącznie leków dopuszczonych do obrotu w jakimkolwiek innym państwie na świecie. Także z, w prawie polskim brak jest z formalnego punktu widzenia przepisów regulujących instytucję Compassionate Use. E, natomiast rozporządzenie to siedemset dwadzieścia sześć dwa tysiące cztery Parlamentu Europejskiego to przepisy bezpośrednio obowiązujące i stosowalne. Także w przypadku kolizji przepisów rozporządzenia wspólnotowego z prawem krajowym tak naprawdę powinniśmy opierać się na przepisach unijnych. A jakie są wymogi odnośnie stosowania leku w ramach Compassionate Use? Także produkt leczniczy musi być dopuszczony do obrotu w ramach procedury centralnej lub co najmniej na etapie badań klinicznych trzeciej fazy. I to jest bardzo interesującą kwestią. Lek musi być co najmniej na etapie badań klinicznych trzeciej fazy, czyli na przykład w przypadku nowych terapii, które są o ogromnym potencjale bycia przełomem w terapii, tak na przykład zastosowanie, nie wiem, czy pan profesor Jasen wspominał o kryzotynibie w raku płuca, który, który no, no, jest lekiem dramatycznie zmieniającym naturalną historię pewnej populacji chorych na raka płuca.
Mówiłem, że nie.
Także jest lekiem, który naprawdę z punktu widzenia i teoretycznego, i wyników klinicznych jest, jest, jest przełomem. Mógłby być teoretycznie stosowany na etapie już badań trzeciej fazy u chorych. I wymogi odnośnie takiego leku na etapie badań trzeciej fazy dotyczą, jeżeli chcemy ubiegać się o compassionate use, są takie, że ten lek musi zawierać nową substancję czynną, która nie była w składzie żadnego produktu dopuszczonego do obrotu przed listopadem dwa tysiące piątego roku w państwie, w którym wnioskuje się o compassionate use i stanowi znaczącą terapeutyczną, naukową lub techniczną innowację do dopuszczenia do obrotu, co leży w interesie społeczeństwa wspólnoty. A w przypadku compassionate use jest określone są też kryteria choroby czy schorzenia, kiedy można aplikować o tą instytucję. Także w przypadku chorób śmiertelnych, chorób poważnie wyniszczających i chorób przewlekłych, takich jak nowotwory, AIDS, choroby neurodegeneracyjne czy schorzenia immunologiczne, w tych przypadkach można wnioskować o dopuszczenie leku w ramach compassionate use. No nie można wnioskować, gdy leki są dopuszczone do obrotu w procedurze centralnej, nawet jeżeli chodzi o zastosowanie w nowym wskazaniu, gdy ten wnioskowany lek ma, zasłuży, ma służyć zastąpieniu badania klinicznego i gdy ma służyć wyłącznie pojedynczemu pacjentowi. Także podsumowując, no jest to bardzo interesująca instytucja, która mogłaby wielu chorym w Polsce pomóc, natomiast nie ma żadnych regulacji prawnych dopuszcza-, dotyczących compassionate use w polskim prawie, a pomimo tego, że od dwa tysiące czwartego roku Polska ma obowiązek przestrzegania prawa unijnego.
Także teoretycznie brak jest formalnoprawnych e, przesłanek do odrzucenia wniosku Compassionate Use, ale taka instytucja w Polsce nie funkcjonuje, a to jest ogromna strata dla chorych, którym ogranicza się dostęp do nowych, aktywnych, często naprawdę przełomowych terapii. I największym jakby problemem jest to, że ci chorzy mają świadomość, że te leki istnieją, bowiem w dobie internetu, w dobie informacji a dziennikarzy, którzy uczestniczą w tych wielkich kongresach naukowych, gdzie dzielą się tymi wszystkimi a, przełomami, tymi wszystkimi no, dużymi postępami w onkologii a, z czytelnikami, no, ludzie e, chorzy, e, ich rodziny mają świadomość, że takie leki są e, i mają też świadomość, że e, zanim te leki zostaną e, w ogóle w Polsce udostępnione, to będzie dla nich zdecydowanie za późno. Także możliwości stosowania leków w Polsce przed ich rejestracją to przede wszystkim badanie kliniczne, program rozszerzonego dostępu i, i nic więcej. Dziękuję bardzo.
Piotrze, ja w uzupełnieniu, jeśli, jeśli pani redaktor pozwoli. Program rozszerzonego dostępu w Polsce nie istnieje. Teoretycznie istnieje, natomiast y, ja mówię to odpowiedzialnie, dwie firmy chciały uruchomić program rozszerzonego dostępu i to się nie udało, ponieważ y, ich w Ministerstwie Zdrowia nie słyszał o czymś takim.
Ale na przykład w przypadku wemurafenibu to się udało.
Nie, nie, nie słyszał o tym. Kilka miesięcy temu uczestniczyłem, próbowaliśmy to uruchomić i się nie udało.
Lapatinib działał.
Może teraz coś się zmieniło, nie wiem.
Działał, panie profesorze, na przykład z ipilimumabem. Wiem, że firma dawała.
Z ipilimumab to jest jeden lek, no jeśli już pani wymieniła, to to jest.
Z lapatinibem działał.
I drugi to był afatynib, tak panowie?
A Abirateron działał.
Też, gdzie też nie udało się tego w Polsce uruchomić.
Lapatinib działał.
Proszę?
Lapatinib działał.
W przeszłości działało łącznie z, z gefitinibem i tak dalej. Zmieniła się ekipa w ministerstwie i się okazało, że zaczęli szukać i zapytali, jaka jest podstawa prawna.
Panie profesorze, to może jednak ja.
No.
Zarówno herceptyna, zarówno Neupogen, jak ostatnio Vemurafenib, właśnie skończyliśmy rekrutację, bo się zarejestrował.
W przeszłości działało to.
Tak jest, działało.
Pacjenci są na leku, będą leczeni dalej, bo to jest też ważne, że rekrutacja kończy się w momencie rejestracji leku, ale bynajmniej firma nie opuszcza tych pacjentów, tak?
Tak jest. Nie przerywa.
Pacjenci są
Więc
Ale nowi pacjenci już nie mają dostępu do
leczeni i to działa.
tak.
No i ograniczenie
leku.
Nie, ale, ale
liczbowe, bo
Tylko wiedzą, że
istnieje.
Dobrze.
on jest ten lek.
Cieszę się, że jest jeden dobry przy, przypadek.
no jest.
Kilka leków przepadło, chorzy nie dostali, ponieważ nie było podstawy, żeby im to dać. To jest pierwsza sprawa. Jeśli chodzi o compassionate use, ja jestem świadom, znaczy compassionate use nie istnieje w polskim prawie rzeczywiście z jakiegoś powodu, chociaż też, o ile pamiętam, w przeszłości sprowadzaliśmy te leki w, w tym trybie. Nie wiem dlaczego, mało tego, za te leki nie płacił budżet nasz, tylko płacił producent w tamtych czasach. Może się coś zmieniło, tego nie powiedzieli, kto płaci za compassionate
Generalnie z założenia powinien budżet.
I to jest chyba najistotniejsze.
Tak. Więc ja jestem świadom jednej pacjentki, która ma, otrzymuje w tej chwili lek quasi w systemie compassionate use, a w istocie jest to import docelowy indywidualny. Więc ten mechanizm też bardzo słabo działa, po bardzo, że tak powiem, dużej ekwilibrystyce.
Czy ja sądzę, że w świetle zapisów ustawowych, które mówią, że od pierwszego stycznia nie działa chemioterapia niestandardowa dla nowych leków zarejestrowanych po pierwszego stycznia, szanse na finansowanie compassionate use są bardzo wątłe, chyba że zostałby stworzony odrębny budżet.
O czym będziemy mówili w debacie dzisiaj, kończącej sesję.
Odrębny budżet poza funduszem.
Czyli paradoksalnie z punktu widzenia pacjenta, to ten moment zarejestrowania leku dobrze by było, żeby był maksymalnie osunięty w czasie, bo w chwili, kiedy lek jest zarejestrowany, pacjent traci do niego dostęp systemowy.
No nie. No niekoniecznie. W sytuacji, gdyby był rozszerzony dostęp, to tak, ale go nie ma.
Dostęp, no właśnie, ale nie ma go, nie ma go. Bardzo dziękujemy, panie profesorze.